Szczęść Boże o tej wakacyjnej porze. Oczywiście, bardzo już tęsknię za szkołą, żeby już nie było wakacji, żebym w końcu mógł rano wstawać i żebym naprawdę każdego dnia cieszył się z tego, że znów zobaczyłem moich uczniów. Ale daję radę póki co, także jest nieźle. Słuchajcie, na świecie krąży kilka wersji tego, kim był albo jest Jezus. I z takich ciekawszych to na przykład muzułmanie uważają, że Jezus to jest taki człowiek, któremu nie wyszło. Czyli, że no, on miał zrobić to, co potem dokonał Mahomet, tylko że w międzyczasie go zabili. I to taka ciekawostka, oni twierdzą, że w trakcie krzyżowania Allah zrobił taką cudowną podmiankę. Czyli, że jak był krzyż, na nim Jezus, to wtedy jego dusza poszła w górę, a w jego ciało weszli wszyscy jego prześladowcy i to oni cierpieli. Żydzi uważają, że Jezus, upraszczając, to taki kłamczuszek, który sporo naoszukiwał, potem ileś tam osób w to uwierzyło i teraz to się tak ciągnie. Ateiści, no to oni oczywiście twierdzą, że Chrystus to jest taki Harry Potter, tylko że taka wersja wcześniejsza. Dzisiaj w Ewangelii Jezus pyta swoich uczniów, słuchajcie, za kogo ludzie mnie uważają? I wtedy chłopaki spieszą z odpowiedziami i mówią, no jedni ci mają za Jana Chrzciciela, tego, który tam wcześniej mówił, że będziesz. Inni mają cię za Eliasza, tego proroka, który tam zmarł kilkaset lat wcześniej, no i że teraz ty niby powróciłeś. Jeszcze inni mają cię za Jeremiasza albo za jednego z proroków, czyli za gościa, który mówi sporo ważnych rzeczy na temat Boga. I Jezus tak słucha, a potem mówi, no dobra panowie, a wy za kogo mnie uważacie? I wtedy wyrywa się Szymon Piotr i mówi, ty jesteś Mesjasz, ty jesteś Syn Boży. Na co Jezus odpowiada, dobrze odpowiedziałeś. I drodzy, warto się tak też zapytać samego siebie czasami, za kogo uważasz Jezusa? I tu też oczywiście odpowiedzi mogą być różne. Można sobie powiedzieć, Jezus to taki fajny superbohater, tylko że bez peleryny. Można sobie powiedzieć, to taki człowiek, któremu nie wyszło, albo że Jezus to Bóg, to Syn Boży. Ale jeżeli powiesz, że to Syn Boży, no to wtedy też uwierz, że te wszystkie słowa, które są w Piśmie Świętym, są prawdziwe i obowiązują. Także te, to jest ciało moje, to jest krew moja, to czyńcie na moją pamiątkę. Czyli chodź na mszę do kościoła. Także w niedzielę, nawet wtedy, kiedy ksiądz męci, nawet jeżeli twoim jedynym towarzystwem są bardzo dojrzałe panie. Bo kto spożywa moje ciało, pije moją krew, ma życie wieczne. To powiedział Jezus. Także jak już byłeś w kościele, byłaś, to super. Jak jeszcze nie, to spróbuj. A jak dziś się nie da, no to zachęcam, zacznij przyszłego tygodnia. Wszystkiego dobrego, dobrej niedzieli. Szczęść Boże.